Już dzisiaj o godzinie osiemnastej w porcie Schulza odbędzie się otwarte dla mieszkańców Grudziądza spotkanie z żywą historią naszego kraju w wydaniu dwóch wyjątkowych osób.
Jedną z nich jest pan Kajetan Rajski, autor książek Wilczęta, wywiad, z, rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych, część pierwsza, część druga, oraz Mężczyzna, czyli kto. Drugą postacią jest postać pana Janusza Niemca. Jest to syn słynnego majora Antoniego Żubryda, który niestety został zamordowany wraz z małżonką. Pan Janusz przedstawi historię, którą, którą zna od dzieciństwa. Jest to najmłodszy więzień polityczny.
Na przyjeździe do naszego miasta Kajetana Rajskiego i Janusza Niemca organizowanie tego typu spotkań się nie zakończy, w planach są już kolejne.
Prowadzę rozmowę z panem Wojciechem Sumlińskim. Jest to człowiek, który na dniach wyda swoją bardzo ciekawą książkę Niebezpieczne związki Bronisława Komorowskiego. Jest to książka, która będzie miała pełną dokumentację o powiązaniach W S I z panem Komorowskim.
Tego typu spotkania poza oczywiście przedstawieniem ciekawych historii są według organizatorów odpowiedzią na rzeczywistość kreowaną w mainstreamowych mediach.
Jest jakieś takie zderzenie dwóch rzeczy, dwóch faktów i które są dla kogo obiektywniejsze, no, ktoś wyciągnie takie, takie, takie informacje dla siebie. A co dalej, no to już każdego indywidualny wybór.
Podczas piątkowego spotkania poza możliwością zadawania pytań będzie także można nabyć wspomniane już publikacje Kajetana Rajskiego wraz ze specjalną dedykacją.